Dobra, kurwa, nagrywam film. Gdzie Łukasz idzie z woreczkiem?
No wykiprować, że idę.
O.
Bo ładna pogoda.
No ładno, ale na chuj to kiprować. Jak?
Żeby nie nosić za sobą.
Skąd masz taki fajny worek?
Od Mateusza.
Jakiego Mateusza?
Dziura.
A ten?
Tego tam.
A czemu ci taki ładny worek dał?
Żebym mógł wykiprować.
Ale gdzie?
A to... To skrzyni nad Odrą.
A to nie... Nie boisz się kary?
Nie. Bo to kostrzyn jest.
Kostrzyn?
Tak.
Zrobię ujęcie Kostrzyna, żeby ludzie widzieli, że to Kostrzyn. Tak. I co jeszcze powiesz?
Nie. No.
Jak to?
Wykiprować idę wykiprować.
To wykipr. Gdzie chcesz to wykiprować, Łukaszku?
Tutaj nad, nad przepastką, bo tutaj kamion jest.
A no widzę, w Colorado takiego nie mają. Nioh, nioh. Może jeszcze coś powiesz?
Zaraz wykipruję, poczekajcie. Moi widzowie. Już.
Widzieliście ludzie, jak wykiprował? Ale fajny worek. Z przyjemnością. Mogę się nim pobawić, Łukasz?
Możesz.
<laughs> Śmieszny jest trochę, ale dziury ma. Ej.
Ale fajny jest.
No fajne, można tak też. <laughs> O, wiotła. A mam chuja. Ty skurwysynu, nie uciekaj.
Złapałeś wiatr słabych?
Złapałem zębaki!
<laughs>
Ty no dziury się porobiły. To może ucieknąć. Sprawdźmy. O, jeszcze mam, jeszcze mam. Nie ma chuja, urwał się. Jebać.
Nie wolno słabych wyrzucać folii.
No nie wolno.